Podcast Kopernikański, czyli historie jak z książek. Zaprasza Książnica Kopernikańska w Toruniu. Dzień dobry, w podcaście kopernikańskim Książnicy Kopernikańskiej w Toruniu wita Was serdecznie Jarosław Jarry Jaworski. W dzisiejszym odcinku poznacie Helenę Grossównę, wielką gwiazdę przedwojennego polskiego kina. Piękna Helena, jak o niej mówiono, zagrała w najbardziej kasowych filmach przedwojennych. Czy była tylko piękna, czy jednak najważniejszy był jej niezwykły talent aktorski? O tym porozmawiam z moim gościem Szymonem Spandowskim, ale najpierw poznacie fakty. Przygotujcie głośniki i słuchawki, usiądźcie wygodnie. Zaczynamy! Helena Grossówna urodziła się 25 listopada 1904 roku w Toruniu, a zmarła 1 lipca 1994 roku w Warszawie. Była tancerką, aktorką teatralną i filmową oraz choreografką. Debiutowała na scenie w toruńskim teatrze, a w latach 20. kształciła się i występowała we Włoszech i Francji. Na wielkim ekranie zadebiutowała w 1935 roku i przez kolejne 4 lata zagrała w blisko 40 filmach. Jej historię opowiedziano w komiksie wydanym przez Kujawsko-Pomorski Urząd Marszałkowski pod tytułem Helena Grossówna – Nigdy nie trać nadziei. Po wojnie spotkały ją jednak... A nie powiem. Posłuchajcie całej rozmowy. Moim gościem jest dzisiaj Szymon Spandowski, dziennikarz toruńskich Nowości, niezmożony odkrywca toruńskich wątków w historii polskiego kina. Szymon jest także jedną z tych osób, które od lat walczą o pamięć o Helenie Grossównie. Jest sierpień 1939. Helena Grossówna, Adolf Dymsza i Eugeniusz Bodo przygotowują się do lotu do Hollywood. Tam czekają na nich rozmowy, casting i będą pierwszymi po Poli Negri gwiazdami z Polski w Hollywood. Czy tak było?
Oni nie mieli lecieć, tylko mieli płynąć statkiem i bilety sobie kupili i mieli płynąć w listopadzie albo październiku 1939 roku. No, bilety już mieli w każdym razie.
I czy, jak sądzisz, bo ty jesteś Heleną Grossówną za pan brat od dawna, jak sądzisz, czy rzeczywiście, gdyby oczywiście nie wybuchła wojna, czy mieliby szansę, a zwłaszcza Helena?
Mądrzejsi ode mnie mówią, że miała duże szanse, tym bardziej, że cieszyła się poparciem Poli Negri i to nie było takie poparcie od tak sobie wielkiej aktorki światowej dla aktorki z dalekiego kraju. Obie panie się doskonale znały. W latach 20. mąż Grossówny był zarządcą podparyskiego majątku Poli Negri. No i on tam był, Grossówna też tam była. Podczas pobytu we Francji Grossówna chodziła do bardzo renomowanej szkoły baletowej.
A także, co ustalił pan Krzysztof Trojanowski, zagrała w filmie kręconym też w podparyskim studiu Paramountu. Był to pierwszy film, w którym padły słowa polskie z ekranu, no i pierwsze słowa polskie z ekranu wypowiedziała właśnie Helena Grossówna.
To dość niesamowite, bo właśnie o to też chciałem cię zapytać. Czy ktoś dzisiaj sobie uświadamia, że pierwsze polskie słowo z ekranu nagrane na taśmie filmowej to właśnie ona, czy to jakoś tak gdzieś zginęło w tłoku, że tak powiem?
No myślę, że zginęło tak samo jak i zginęła ona sama. No, to było bardzo, bardzo dawno temu, kiedy zaczęliśmy wyciągać Grossównę z niepamięci, ale przypominam, że jak się za to wspólnie zabraliśmy w roku pańskim 2009, chyba tak, no to wiele osób przystawało na ulicy zdumionych tym, że Grossówna z Torunia pochodziła.
No właśnie, a do tego jeszcze za moment wrócimy. Zadam ci jeszcze pytanie dotyczące jej statusu przedwojennego. Czy naprawdę była przed wojną, bo tak jak mówisz, gdzieś zniknęła, czy naprawdę była przed wojną taką super gwiazdą kina polskiego?
Grała bardzo dużo, grała główne role w bardzo cenionych przed wojną i popularnych filmach. Grała wspólnie z najważniejszymi aktorami tamtych czasów. W końcu to, że w konkursie Polonii amerykańskiej zwyciężyła trójka Grossówna, Bodo, Dymsza, no to nie było przypadkiem. To był dzięki temu konkursowi właśnie miały się otworzyć przed nimi bramy Hollywoodu. Gwiazdą zdecydowanie była najjaśniejszą.
Grossówna, Bodo, Dymsza, to nie wiem, można by powiedzieć dzisiaj Linda, Szyc i... No i kto? Do kogo <laughs> można by dzisiaj porównać Grossównę? Można w ogóle? Ja mam wrażenie, że to był tak niezwykły talent, tak wszechstronny, że trudno nawet dzisiaj o kogoś takiego.
Jakoś nikt mi się nie nasuwa. Mogę anegdotkę opowiedzieć.
Jak najbardziej, dawaj.
Jakiś czas temu telewizja puszczała serial o Eugeniuszu Bodo. No, w tym serialu była słynna scena, jak kręcą film Paweł i Gaweł, no i Dymsza i Bodo śpiewają Grossównie kołysankę Jak śpi kochanie. No i pan Michał, syn pani Heleny, jak obejrzał tę scenę, to powiedział, to moja mama miała być taka brzydka?
Tak naprawdę nie zapowiadało się na to, że ona będzie aktorką, tancerką, bo była przecież córką toruńskiego rzeźnika. Dobrze to sobie tam odnalazłem?
Córką toruńskiego rzeźnika i to miało swoje poważne konsekwencje, ponieważ już jako gwiazda warszawska, no to często przyjeżdżała do Torunia I wracała do Warszawy wcale nie z piernikami, ani też nie ze słoikami, ale wracała z wędliną. Była córką rzeźnika. Może to nie jest problem, bo córki rzeźników też mogą przecież robić karierę. W jej przypadku problem polegał na tym, że jej ojciec dosyć wcześnie zmarł i na nią spadł obowiązek może nie utrzymania rodziny, ale pomocy w utrzymaniu rodziny, więc jak zaglądamy do księgi adresowej Torunia z 1923 roku, no to znajdujemy w niej panią Leokadię Gross wdowę oraz Helenę Gross sklepową. Pani Helena pracowała wtedy w dziale konfekcji męskiej w domu towarowym Kałamajskiego na Szerokiej. No i poza tym w tajemnicy przed matką chodziła do szkoły teatralnej, na kursy organizowane przy Toruńskim Teatrze.
No właśnie, bo tutaj zaczęło mi jak gdyby brakować takiego łącznika, takiej linii łączącej, no bo tutaj pani pracująca, jak mówisz, w sklepie z odzieżą, że tak powiem, a tutaj gwiazda aspirująca nawet do Hollywood. Co się działo od momentu, kiedy poszła na te tajne lekcje? Jaka była jej droga?
W pewnym momencie się to wydało. Pani Leokadia się dowiedziała od sąsiadki, że córka występuje na scenie. Była z tego powodu jej matka bardzo nieszczęśliwa, ponieważ wtedy aktorzy nie byli bardzo cenieni. Grossówna pierwsze kroki stawiała w Toruniu na scenie, najpierw na tych kursach, potem na scenie w ogóle. U Kałamajskiego na dziale konfekcji męskiej poznała swojego przyszłego męża.
Wspomniałeś już nazwisko Poli Negri, ono padło na samym początku. Powiedz mi, czy rzeczywiście istniała taka sytuacja, że Pola Negri udzieliła pomocy Helenie Grossównie?
No na pewno wtedy, kiedy Gierszal z Heleną, świeżo poślubioną, pojechał do Francji. Obie panie się spotkały. Są nawet zdjęcia z tego spotkania w Narodowym Archiwum Cyfrowym. W tym majątku Poli Negri organizowane były dożynki polskie i pani Helena siedzi tuż przy Poli Negri właśnie. Tam na pewno wielka gwiazda światowa przyszłej gwieździe polskiej pomagała. Później miała pomóc też w Stanach Zjednoczonych, no ale niestety wojna,
No tak, to już ustaliliśmy, że wojna skończyła ten piękny sen. Jak ty odkryłeś dla siebie Helenę Grossównę? Jak to się stało? Szymon Spandowski wszedł do biblioteki, spadła mu na głowę książka, wypadła z niej kartka z napisem Helena Grossówna. No ale to jest chyba kluczowe, bo jesteś de facto ojcem tego, że w Toruniu zaczęto przypominać sobie o Helenie Grossównie.
powiedzmy jednym z, bo pan Krzysztof Trojanowski już wcześniej walczył o kącik pamięci w Toruńskim Teatrze poświęcony pani Helenie. Jak to było? No, przeglądałem w internecie coś na temat jednego z filmów, w których ona grała. Kliknąłem na życiorys i ze zdziwieniem przeczytałem, że urodziła się w Toruniu. No więc w sumie to już nie powinno mnie takie rzeczy zaskakiwać, bo często się okazuje, że ktoś bardzo znany ma toruńskie korzenie. Często w każdym razie takie przypadki zdarza mi się znajdować, że ktoś znany ma korzenie w Toruniu, a w Toruniu nikt o tym nie pamięta. Zacząłem drążyć, zaczęliśmy szukać domu, w którym mieszkała. Potem się okazało, że to w sumie są dwa domy. No i tak jedno od drugiego się potoczyła historia. Poznałem syna pani Heleny. Bardzo, bardzo ciekawy człowiek. Niesamowite anegdoty opowiada, no ale trudno, żeby nie opowiadał niesamowitych anegdot, skoro jego ojcem chrzestnym był Adolf Dymsza.
Jak uważasz, czym Helena Grossówna czarowała ludzi? Co było w niej fascynującego?
Ludzie mówią, że uśmiechem. I rzeczywiście coś w tym jest. To była gwiazda wielkiego formatu, całkowicie naturalna. Ona o sobie opowiadała, że zawsze była Helenką z Torunia i rzeczywiście, rzeczywiście tak było. Nie tylko z Torunia, ale z Mokrego, no de facto z biedniejszego robotniczego przedmieścia.
Czy ona cię z tych czarno-białych kadrów jakoś olśniła? Poczułeś, że to jest fajna osoba?
Helena odróżnia się od wielkich dam tamtego kina właśnie taką naturalnością. Przed kamerą zachowywała się z taką swobodą jak Dymsza czy Bodo. Nie było takiej pozy jakiejś. To było po prostu takie naturalne. No.
Po wojnie przyszedł dla niej ciężki czas. Znaczy w czasie wojny pracowała jako kelnerka, potem Powstanie Warszawskie, porucznik Bystra, batalion Sokół, Śródmieście Południowe. Po wojnie no, siłą rzeczy logicznie by było, że jest dalej gwiazdą, ale całkowicie zniknęła.
I to też było ciekawe odkrycie wtedy tam sprzed lat, kiedy zaczęliśmy wyciągać Grossównę z zapomnienia. Kiedy zacząłem jej historię poznawać bardziej, okazało się, że ona bardzo szybko włączyła się w konspirację. Dzięki temu, że była z Torunia i miała kontakty wśród tutejszych Niemców, uratowała kilka osób, kolegów aktorów. No i w ogóle w tej konspiracji brała udział bardzo aktywny. No do tego stopnia, że podczas Powstania Warszawskiego była już oficerem Armii Krajowej. Jak się skończyło powstanie, trafiła do obozu jenieckiego. Obóz jeniecki wyzwoliła pierwsza dywizja pancerna generała Maczka, konkretnie oddział dowodzony przez bodajże majora Cieślińskiego, Tadeusza Cieślińskiego. Grossówna była już wtedy wdową, znaczy najpierw się rozwiodła, potem jej pierwszy mąż umarł w obozie koncentracyjnym.
Pan Cieśliński wyzwolił obóz, wyzwolił Helenę, no i Helenę to zdobył. Mogli zostać na zachodzie, ale oboje bardzo chcieli do Polski wrócić i tęsknota za krajem była absolutnie szczera. Przez wiele lat szukaliśmy dokładnego adresu pani Heleny, no bo wiedzieliśmy, że od 20 roku co najmniej mieszkała w domu na rogu Głowackiego i PCK, czyli dawnej Wodnej, ale nie wiedzieliśmy, który w którym mieszkaniu. No i długo, długo trwały poszukiwania, aż wreszcie znalazł się na jednej z aukcji internetowych list napisany przez Grossównę. W każdym razie Grossówna pisała o tym, że no wróciła do ukochanej ojczyzny i prosiła, aby listy kierować do jej matki na ulicę Wodną 30/2. Widać było, że się no bardzo, bardzo za krajem stęskniła. No niestety kraj się za nią, znaczy kraj się może i za nią stęsknił, ale władze ludowe zdecydowanie nie. Grossówna raz, że sama miała przeszłość akowską, dwa, że jej mąż, jak mówili ubecy, miał życiorys pisany Maczkiem, generałem. No a trzy, była twarzą przedwojennego polskiego kina, więc była też twarzą tego przedwojennego, bardziej eleganckiego świata, zatem w PRL-u nie miała szans na dalszą karierę. Trafiła do teatru Syrena, związana była z teatrem głównie. W filmie pojawiła się dopiero w latach 60. i to tylko w dwóch czy trzech filmach wystąpiła, grając epizodyczne role. W tym filmie o dwóch takich, co ukradli księżyc, zagrała matkę Jacka i Placka, czyli braci Kaczyńskich.
Mówisz tutaj cały czas o postaci, która de facto w innym kraju, w innej rzeczywistości, gdyby nie wybuchła wojna, gdyby nie to, gdyby nie tamto, gdyby nie pojawili się komuniści, powinna być gwiazdą rozmiaru Brigitte Bardot, mi się wydaje. Tymczasem przeglądałem przed naszą rozmową internet i zobaczyłem, że hasło, polskie hasło na Wikipedii to jest tylko kilkanaście linijek. Dlaczego tak jest? I co z tym zrobić? Czy w ogóle można coś zrobić?
Ja bardzo czekam na biografię pani Heleny. Czekam już na nią to już 10 lat będzie niedługo, jak autorów tej biografii oprowadzaliśmy po Toruniu szlakiem właśnie pani Heleny. No i tak czas ucieka, a książki nie widać. No na pewno gdyby się książka pojawiła, to byłoby tych linijek w Wikipedii pojawiłoby się więcej.
No i w ogóle pamięć by się utrwaliła, tym bardziej, że pani Helena zmarła prawie 30 lat temu, ale pamięć o niej wciąż żyje, no, czego dowodem jest chociażby to, że komiks, który wydał Urząd Marszałkowski, no, rozszedł się na pniu po prostu.
Myślisz, że to jest dobry pomysł, żeby upamiętniać ją w takie nowocześniejsze metody? Czy na przykład komiks to był dobry pomysł?
Oczywiście, że tak. W ogóle ta seria komiksowa jest moim zdaniem bardzo trafiona. Znaczy wszystkich komiksów nie czytałem, ale te filmowe z całą pewnością. Ten o Grossównie jest bardzo fajnie zrobiony, fajnie napisany. Nie każdy sięgnie po książkę, która będzie miała tam 500 stron ze zdjęciami. Wiele osób komiksem się zadowoli, a no,
A czy to prawda, tak rozmawialiśmy tutaj, ja będę udawał, że nie wiem. Rozmawialiśmy i dowiedziałem się od ciebie, ale przecież tego nie wiem, że stałeś się jak gdyby firmą dystrybucyjną tego komiksu.
można tak powiedzieć. Kiedy się komiks pojawił, to jeszcze było przed pandemią. No, Nowości dostały 20 egzemplarzy czy ileś dla czytelników. No i ja o tym komiksie napisałem. Czytelnicy mieli się zgłaszać, jeśli komiks chcieli otrzymać. No i wszystko było fajnie, tylko że tekst, który się ukazał w internecie, podchwycił portal Stare Kino. Umieścił informację o tym komiksie u siebie, więc no w pewnym momencie zaczęli mi się zgłaszać ludzie z Krakowa, z Przemyśla, ze Śląska, z Warszawy. No i skończyło się na tym, że biegałem do Urzędu Marszałkowskiego, prosząc o następne komiksy, potem na pocztę kupując koperty, a potem no, z naręczem kopert leciałem na pocztę, żeby wysyłać tym ludziom. I to było fajne, bo się odezwało kilka osób tak na zasadzie, że ojej, jak ja się cieszę, że taki komiks się pojawił, bo pani Helena była koleżanką mojej babci i jak byłam mała, to chodziliśmy z babcią. Babcia mnie zabierała do niej do domu i to była taka strasznie miła, ciepła osoba. Ktoś tam z rodziny też się odezwał. No, pewnie mógłbym, jak się zaczęli ci ludzie z całego kraju zgłaszać, pewnie mógłbym na to machnąć ręką, ale oni byli tak autentycznie ucieszeni bądź zaciekawieni tym, że no po prostu machnąć ręką nie można było, więc przyznaję się, duża część pierwszego nakładu tego komiksu to ja ją przejąłem i rozesłałem po kraju.
No cóż, powiem ci szczerze, że moim zdaniem w lepsze ręce dystrybucja komiksu o Grossównie nie mogła trafić. No może jeszcze Krzysztof Trojanowski. Jakbyście razem dystrybuowali, to w ogóle byłoby absolutnie cudownie. Na sam koniec mam takie pytanie o to, co mogłoby się jeszcze wydarzyć, żeby przypomnieć. Powiedziałeś o książce, a co byś powiedział na film o Helenie Grossównie?
Tak, tylko trzeba by bardzo starannie dobrać aktorkę, która by zagrała panią Helenę, bo Pan Michał Cieśliński, syn Grossówny, no to jest surowy juror, bardzo taki. No, film to miał powstać, bo przecież świętej pamięci Marcin Gładych się do niego przymierzał, ale nie wyszło.
No cóż, no to na razie zostańmy na poziomie komiksu, a ja ci bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Dzisiaj poznaliście piękną Helenę o najpiękniejszym uśmiechu przedwojennego kina. Gwiazdę wszechstronną, tancerkę, choreografkę i aktorkę. Kobietę, która mimo powojennych szykan ze strony komunistów pozostała pogodną osobą, która nigdy nie traciła nadziei. Teraz możecie poszerzyć wiedzę o Grossównie, wklikać jej nazwisko do wyszukiwarki albo wpaść do Książnicy Kopernikańskiej po książkę o niej, albo do jakiejkolwiek innej biblioteki blisko was, bo w końcu nasz podcast słychać na całym świecie. Partnerem głównym podcastu kopernikańskiego jest województwo kujawsko-pomorskie, a podcast został dofinansowany przez samorząd województwa kujawsko-pomorskiego. W następnym odcinku poznacie człowieka, który wiedział, że dla wszystkich starczy miejsca pod wielkim dachem nieba. Do usłyszenia w podcaście kopernikańskim.